Siemacie Tromaniacy, witam na kanale i dzisiaj będzie Obcy trzy, czyli Alien trzy na Sega Mega Drive. Jedziemy. Okej, to mamy Obcy. Jak widzicie, fajna platformówka się zapowiada. Zobaczymy, jak daleko zajdę. Gra jest ciężka. Opcje, zobaczymy, czy co to jest. Ile prób. Nie no, wystarczą w sumie trzy, bo ja tylko będę miał jedną próbę, ewentualnie dwie. A, czekajcie, zrobię sobie jeszcze łatwy poziom. Easy, o, dobra. Dobra. No wiecie, ja jestem lamiarz, więc wolę na łatwym, a i tak idzie ciężko. Start. Jak się uśmiecha za rogu drań. Tu mamy wybór broni, ok. Tu strzelamy, ok. Dobra, tu musimy uwolnić swoich ludzi. O, o, o. Kurde. Gra jest ciężka. Gdzie się skakało? O, tutaj, dobra. Jednego już mamy. A musimy ośmiu. Jeszcze siedmiu nam zostało.
Chłopca jeszcze się może była platforma, bo chyba. Kurde, po co tam szłem? Mogłem z daleka strzelać. Mamy. Tam jeszcze był gościu, z tego co widziałem. O, fajnie, energia. To zostało nam pięciu do uratowania. Chyba trzeba na platformę skoczyć. Ach! Nic tu nie ma. Zostały nam dwie minuty i dwadzieścia sekund. A, czyli tutaj też nic nie ma. Na dole widzę, że coś jest. Kurde, jaki... O, o. Skończyła się amunicja. Nie, energia też się kończy. Jest exit. Wyjście trzeba. Wyjście muszę szukać. Muszę wyjście szukać. Ach, nie udało się. Druga próba. Okej, ale już mniej więcej wiemy, o co chodzi. Kurde, oni są strasznie szybcy.
Jednego już mamy, jeszcze siedmiu. O. Kurczę, udało mi się uratować wszystkich, ale niestety... A. A tutaj nic nie było, nie? Chyba też nic nie było z tego co pamiętam. Chyba było? Też nic nie było. Jeszcze trzech. Kurwa. Dwóch, jeszcze jeden gdzieś został. Tu jest wyjście, a jeszcze gdzieś jeden został. Kurde, gdzie on był? Mamy go.
Ja pierdolę. Gdzie to było? Gdzie to było? Tu chyba, nie? Gra fajna. Jest. Well done. Udało się. <clears throat> Tak się właśnie prezentuje Alien trzy, którego próbuję grać. Kurde! Strasznie szybkie te obce. No się z dupy biorą, nie? Mam jednego, czy jeszcze cztery zostało, tak? Ja pierdolę. Widzieliście to? Kurde! No i co teraz? Tu nic nie ma. A tam? Ciężka gra. Trzeba znać ją na pamięć tak naprawdę.
Ostatnia próba mi została. Dobra, no to jedziemy. Tu widzę jakiś bug. Kur... Tu, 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 tu. No wyjdź, no zejdź, no kurwa. Idziemy tam do góry. A znowu nie mam... A, tu jest wyjście, dobra. To będę wiedział, jak już tylko tych dwóch jeszcze uratuję, to tutaj jest wyjście. Co tutaj jest? Dobra. A widzę, tam jest chyba obcy. No i nic, ślepy zaułek. Trzeba się śpieszyć, bo zostały mi dwie minuty i czterdzieści pięć sekund, czterdzieści jeden. Trzeba szukać pozostałych towarzyszy. <coughs> Jeszcze jeden gość gdzieś jest. Tylko gdzie? Okej, mamy. Musimy teraz wyjść. To do wyjścia. Szybko, szybko. Gdzie to było znowu, nie? No. Już, już. Hu, udało się. Super. Nie sądziłem, że uda mi się przejść drugi level. Patrzcie, normalnie teraz. Może najpierw sprawdźmy, co tam na górze jest. Mhm. Kurde, oni sobie latają jak jakieś... To jest niemożliwe, nie? Okej, czyli tutaj potem trzeba było tutaj wejść, ale najpierw...
Kurde. Game over. No niestety, tak to jest, jak się w gry nie gra często. E, nie ukrywam, ja tą grę tylko odpaliłem, zobaczyłem, że fajna, więc stwierdziłem, że warto zaprezentować. Tak, ale dwa levele się, powiedzmy, że za pierwszym razem udało przejść. Dobry wynik. Ja bym trochę poćwiczył, to może bym przeszedł tę grę. Ale to nie o to tutaj chodzi w tym, na tym kanale. Ja mam po prostu sobie troszkę pograć, trochę wam zaprezentować i mam nadzieję, żeby się, żeby się udało wam zaprezentować i zachęcić was do zagrania w Obcy trzy na Mega Drive'a. Ale z tego co wiem, to też jest chyba na Super Nintendo, na Master System nawet jest wersja i nie wiem, czy nawet na Commodore się nie pojawiła, ale chyba tak, coś pamiętam, że grałem w to kiedyś na Commodorku. No nic, w dzisiejszym odcinku to wszystko. Pozdrawiam wszystkich widzów, trzymajcie się, hej!